Książka dla kobiet autorstwa Anny Barauskas. Czyta Anna Barauskas. Rozdział czwarty. W krzywym zwierciadle. Kobiety niejednokrotnie chowają się przed światem, bo wstydzą się tego, kim nie są, zamiast skupiać się na tym, kim są i pokazywać to otoczeniu. Koncentrujemy się na swoich brakach. Uwielbiamy porównywać się z wizerunkami na okładkach magazynów i biografiami znanych i lubianych, w których zapomniano o porażkach i opisano tylko sukcesy. Stając w szranki z nierealnymi ludźmi i ich uszczuplonymi o problemy historiami życia, zawsze umieszczamy się na przegranej pozycji. W kwestii umiejętności doceniania samych siebie jesteśmy daleko za mężczyznami, którym z kolei nierzadko zdarza się widzieć więcej własnych zalet, aniżeli w rzeczywistości mają. Niemniej jednak taka postawa, o ile nie zakrawa na narcyzm, jest o niebo lepsza niż nieustanna samokrytyka i uskarżanie się na własne, często wyimaginowane braki. Każdy człowiek na ziemi jest utkany z dobrych cech oraz z wad, ma swoje mocne i słabe strony. Natura tego świata, łącznie z nami, oparta jest na dualizmie. Doba składa się z dnia i nocy. Stan zdrowia to zarówno wspaniałe samopoczucie, brak dolegliwości, jak i choroba. Tam, gdzie są wzgórza, są i doliny. Można tak wymieniać w nieskończoność. Podobnie ludzka istota ma swoją jasną i ciemną stronę. Zatem jeżeli dostrzegasz tylko swoje wady, czas, abyś zdała sobie sprawę z tego, że skoro masz słabe strony, to masz również zalety. Czy jesteś ich świadoma? Z jakiego powodu łatwiej przychodzi ci wymienienie tego, czego w sobie nie lubisz, niż wszystkiego, co zasługuje na pochwałę? Za taki stan rzeczy na pewno w dużej mierze odpowiedzialny jest sposób wychowania. Jeśli od dziecka tłumaczono ci, że mówienie o sobie w sposób pochlebny to próżność i brak pokory, a samochwała z wiersza Jana Brzechwy jest postacią negatywną i niegodną naśladowania, to nie ma co się dziwić, że dzisiaj wolisz opowiadać o swoich wadach, a każdego, kto wyraża się o sobie w superlatywach, zaliczasz do grona nadętych i zmanierowanych. Niestety, postępując w ten sposób, robisz sobie krzywdę, skazując się na życie w kompleksach i niezadowolenie z siebie. Kiedy nauczysz się dostrzegać swoje piękno, wówczas łatwiej będzie ci odnaleźć je również u innych ludzi. Umiejętność zauważenia własnych zalet jest nieodzowna w budowie poczucia własnej wartości. Świadomość posiadania jasnej i ciemnej strony to jeden z warunków wkraczania na drogę dojrzałości.
Nie wystarczy jednak tylko skupić się na wadach. Opowiadanie o nich na głos nie stanowi także o twojej skromności, jest wyłącznie świadectwem tego, że się nie doceniasz, dowodem na to, że umniejszanie sobie weszło ci w krew. Stąd prowadzą dwie drogi. Jedna do porównywania się z, jak sądzimy, lepszymi od nas, przez co czujemy się nic nie warte i nierzadko zaczynamy skrycie czuć zawiść wobec wyimaginowanych konkurentów. I druga to zgorzkniałość, ponieważ wiecznie krytykując siebie, w równie negatywny sposób oceniamy innych ludzi i otoczenie. W obu przypadkach jednostronność postrzegania czyni nas ślepymi na różnorodność świata wokół, a co za tym idzie, niewidoczne staje się dla nas nasze własne piękno. Aby zacząć doceniać siebie, tak jak na to zasługujemy, wystarczy koncentrować się na swoich cechach dodatnich, a nie jak dotąd na brakach. Należy zmienić obiekt zainteresowania i poświęcić mu całą uwagę, aby mózg sam zaczął nam podsuwać kolejne dowody na to, że wszystko, co myślimy, jest prawdą. Tak bowiem funkcjonuje ludzki umysł. Stosując duże uproszczenie, można powiedzieć, że mechanizm naszego mózgu działa jak wyszukiwarka Google. W zależności od tego, na jakie słowo kluczowe jest nastawiony, te właśnie hasła wyszukuje. Oznacza to, że możesz zauważyć w otaczającej cię rzeczywistości wyłącznie to, na co wcześniej się zaprogramowałaś. Jeżeli na przykład stworzyłaś w umyśle obraz siebie na podstawie silnego wspomnienia prawdziwych wydarzeń z przeszłości, które ukształtowały twój światopogląd, lub dopiero budujesz wizję nowej siebie i myślisz o tym, czego pragniesz doświadczyć, umysł zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku będzie wyłapywał z otoczenia te fragmenty rzeczywistości, które potwierdzają twoją wizję lub mogą być pomocne w jej realizacji. Twój prywatny filtr znajdujący się w mózgu przeszukuje rzeczywistość i znajduje w niej potwierdzenie wcześniej postawionej przez ciebie tezy. Jeśli nastawiasz się na to, czego nie chcesz, nie lubisz, co cię drażni i denerwuje, twój świadomy umysł mówi: w porządku, znajdę coś, co odpowiada temu, o czym tak uparcie myślisz. Podobnie, kiedy konsekwentnie wgrywasz sobie program celu do osiągnięcia, podświadomość robi wszystko, by poinformować cię, kiedy na horyzoncie pojawi się cokolwiek odpowiadającego twoim wyobrażeniom. Możesz nastawić się na dowolną wizję, pozytywną lub negatywną, a ona, dzięki sposobowi, w jaki działają twój mózg i twoje wewnętrzne filtry percepcyjne, stanie się rzeczywistością, ponieważ podświadomość pokieruje cię w stronę, w którą zmierzasz. Im bardziej o czymś myślisz, Odtwarzając to niczym film w swojej głowie, tym szybciej staniesz przed okolicznościami, które umożliwią ci osiągnięcie zamierzonego celu. Podświadomość pomaga urzeczywistnić się naszym myślom. A ponieważ nie ocenia, nie odróżnia myśli negatywnych od pozytywnych, traktując je niczym zamówienie do realizacji. Jeżeli wciąż skupiasz się na swoich wadach i zastanawiasz się nad tym, jak marnie wypadasz w porównaniu z innymi, to wyszukiwarka twojego umysłu będzie podsuwała ci dowody na to, że tak właśnie jest. Będziesz to zauważała w spojrzeniach innych ludzi i sposobie, w jaki cię traktują. Odczytasz to z ich wypowiedzi oraz mowy ciała. Często będą to zjawiska w pełni wyimaginowane, ale nie ma to żadnego znaczenia, gdyż dla ciebie staną się rzeczywistością. Ktoś będzie miał zgorszoną minę, bo na przykład dopiero co zakończył nieprzyjemną rozmowę telefoniczną, a ty zinterpretujesz jego wyraz twarzy jako reakcję na ciebie. Innym razem ktoś stojący za tobą w kolejce po kawę, zniecierpliwiony z powodu swojego spóźnienia w jakieś miejsce, wyrazi gniew, a ty odbierzesz jego zachowanie jako aluzję skierowaną do ciebie. Wszystko to spowodowane jest sposobem, w jaki myślisz o sobie. Osoba, która uważa się za nic nie wartą, niezasługującą na szacunek otoczenia, właśnie tego będzie doświadczała w zetknięciu z zewnętrznym światem. Niczego innego nie będzie w stanie zauważyć, a zachowania spotykanych ludzi zinterpretuje na swoją niekorzyść, widząc w nich ocenę własnej osoby, nawet jeśli rzeczywistość jest inna. Na tej samej zasadzie działa koncentrowanie uwagi na swoich zaletach. Dostrzegając to, co w nas dobre, piękne i wartościowe, dostajemy tego coraz więcej. Nasz umysł zgodnie ze swoim mechanizmem dostarcza nam dowodów na to, że jest właśnie tak, jak myślimy. Uważając się za osobę wartościową i mającą wiele umiejętności czy talentów, będziesz w stanie dzielić się tym, co w tobie najpiękniejsze, z otoczeniem. Zaczniesz wręcz emanować szczególnym czarem, który przysporzy ci znajomych i osób ci życzliwych. Dobre nastawienie do siebie rozszerzy się na postrzeganie otaczającego świata. Nagle ujrzysz, że wokół jest wielu dobrych i szlachetnych ludzi, którzy nie są ani lepsi, ani gorsi od ciebie. Mają tylko inne doświadczenia życiowe i wynikającą z nich mądrość. Zadanie dla ciebie. Tak jak nie ma ludzi bez wad, tak nie istnieją osoby bez zalet. Ty również masz wiele mocnych stron. Czas im się dokładnie przyjrzeć. W pierwszej kolejności stań przed lustrem i wypisz wszystko to, co ci się w sobie podoba. Nawet jeśli masz z tym trudności, postaraj się dostrzec cechy, które zasługują na pochwałę, na przykład stylową fryzurę lub kolor włosów, oczy, linię brwi, palce u rąk, kształt stóp, wielkość piersi, sposób, w jaki się uśmiechasz, wzrost, długość rzęs, a może kolor cery, starannie wykonany makijaż Ładnie dobrane ubranie, ciekawy styl, spojrzenie lub to, jak się poruszasz. Odezwij się. Być może na szczególną uwagę zasługuje barwa Twojego głosu lub sposób, w jaki dobierasz słowa, budując wypowiedzi. Przyglądaj się sobie we fragmentach, a następnie w całości. Rób to tak długo, aż uda Ci się wymienić przynajmniej 5 rzeczy, które zasługują na odnotowanie. W odnalezieniu ich pomoże Ci ćwiczenie znajdujące się na końcu tego rozdziału. Zeszyt ćwiczeń znajdziesz w drukowanej wersji Książki dla Kobiet, którą na terenie Stanów Zjednoczonych możesz zamówić wchodząc na stronę www.książkadlakobiet.com, natomiast na terenie Polski możesz ją zakupić w Empiku i innych księgarniach. Czas również na to, abyś wymieniła zalety swojej osobowości oraz swojego charakteru. Zapisując konkretną cechę, jednocześnie podaj argument dowodzący, że ją masz. Przykłady znajdziesz w zeszycie ćwiczeń znajdującym się na końcu każdego rozdziału w drukowanej wersji Książki dla Kobiet, którą w USA możesz zamówić na stronie www.książkadlakobiet.com. Zapraszam do czytania. Gratuluję, właśnie stworzyłaś listę swoich pozytywnych cech związanych z wyglądem, wszelkich zalet charakteru oraz nabytych w ciągu życia umiejętności i talentów. Twoim zadaniem na kolejny rok będzie codzienne odczytywanie tej listy, najlepiej zaraz po przebudzeniu lub w innym dogodnym dla Ciebie czasie. Oczywiście, jeśli na przestrzeni kolejnych tygodni lub miesięcy zauważysz u siebie dodatkowe pozytywne cechy, to koniecznie dopisz je do listy. Dzięki regularnemu przypominaniu sobie, jak wyjątkową i godną podziwu kobietą jesteś, zaprogramujesz mózg na nowy sposób postrzegania rzeczywistości. Dzięki temu nauczysz się w końcu widzieć siebie jako wartościową osobę, która zasługuje na wszystko, co najlepsze w życiu. Nie da się zaprzeczyć stwierdzeniu, że to, jak postrzegają nas inni, zależy w dużej mierze od tego, jak same siebie traktujemy. Mężczyźni również odbierają nas, opierając się na tej prostej zasadzie. Modyfikując znane przysłowie, powiem: nie pomoże puder róż, kiedy uważamy się za brzydkie, beznadziejne i do niczego. Tak jak nikt nie kupi produktu od sprzedawcy, który przedstawia go w samych negatywach, tak trudno przekonać się do osoby, która nie ma dobrego zdania na swój temat. Polecam Ci film I Feel Pretty z 2018 roku, który w zabawny sposób wyjaśnia tę zależność.
Brak sympatii wobec samej siebie jest jak przeglądanie się wyłącznie w krzywym zwierciadle. Dostrzegasz tylko braki. Świadomość jedynie własnych niedoskonałości sprawia, że idziesz przez życie obrażona na cały świat, bo myślisz, że inni mają lepiej, jest im łatwiej, nikt cię nie rozumie. Na własne życzenie stawiasz się w pozycji ofiary, dla której katem staje się każdy, kogo napotykasz podczas swojej wędrówki. Marzysz, że gdzieś kiedyś dostrzeże cię twój wybawiciel i sprawi, że będziesz szczęśliwa. Naiwnie myślisz, wzorując się na bajkowym Kopciuszku, że książę odnajdzie cię w popielniku, zabierze na zamek i uczyni księżniczką. Nawet jeśli tak się stanie, to taki stan rzeczy nie potrwa długo, bo w królewskich komnatach też nie brakuje krzywych zwierciadeł, a przeglądanie się w nich tak weszło ci w krew, że nawet odziana w suknię balową od Gucciego z pięknie wyprofilowanym podbródkiem, z dodatkowymi 400 gramami silikonu tu i ówdzie oraz ustami powiększonymi do rozmiaru XXL, nadal będziesz dostrzegać tylko i wyłącznie swoje braki. To nie pozwoli ci na życie w spokoju i zadowoleniu. Pewnego dnia królestwo zniknie, a ty, odziana w szczerozłote szaty, powrócisz do swojego zapiecka. Może zapiszesz się na kurs rozwojowy, nie ustając w nadziei, że ktoś na dobre odmieni twój nieszczęsny żywot. Albo zaczniesz oglądać motywacyjne filmiki na YouTube, wierząc, że gadająca głowa z ekranu okaże się wróżką i zamieni dynię w piękną karocę, która zawiezie cię do upragnionej Arkadii. Niewykluczone, że nawet zapiszesz się na sesję u najlepszego w mieście psychoterapeuty i czyniąc go swoim guru, będziesz oczekiwała cudu w postaci własnej metamorfozy. Już teraz chcę pozbawić cię wszelkich złudzeń i czym prędzej sprowadzić na ziemię. Wskazówki zegara nie stoją w miejscu. Szkoda życia na mrzonki o tym, że szkolenie, terapeuta, partner, przyjaciel, chirurg plastyczny czy ktokolwiek inny jest w stanie uczynić ciebie piękną, a twoją codzienność znośną. Jest tylko jedna osoba, która może zmienić bieg tej historii. Ta osoba to ty. Możesz oczywiście korzystać ze wsparcia specjalistów, z kursów i książek, ale najważniejszą pracę musisz wykonać sama. Cały świat wokół ciebie może dwoić się i troić, zapewniając, że jesteś wartościowa, ale jeśli nie przestaniesz przeglądać się w krzywym zwierciadle i nie zmienisz go na porządne lustro, to nic się nie zmieni.
Prawdopodobnie, gdy byłaś mała, rodzice, którzy sami mieli problem z poczuciem własnej wartości, nie byli w stanie nauczyć cię zdrowej samooceny. Mogło się zdarzyć, że wchodząc w dorosłość trafiłaś na pseudonauczycieli, a pierwsze życiowe doświadczenia wyryły się w twojej psychice niczym więzienny numer. Przez te trudne sytuacje nie miałaś okazji dowiedzieć się, że jako dorosła kobieta stajesz się odpowiedzialna za siebie i to właśnie ty, a nie te wszystkie osoby z przeszłości, decydujesz o sobie i o tym, jakie życie prowadzisz. Moja kochana, dokładnie tak samo jak każdy człowiek na tej ziemi, oprócz wad masz również zalety. Dostrzeż je już teraz. Niech staną się twoją nową wizytówką. Wypisz je, czytaj codziennie, naucz się ich na pamięć, ciesz się nimi i pokazuj je światu, a przekonasz się, jak bardzo zmieni się twoje życie, oczywiście na korzyść. Rób tylko to, ale rób to wytrwale, a pewnego dnia, niczym brzydkie kaczątko, przemienisz się w królewskiego łabędzia. I nawet jeśli nie zdasz sobie z tego sprawy od razu, nie dostrzeżesz własnej metamorfozy, to na pewno zauważysz, że błotnista sadzawka, po której dotąd pływałaś, stała się krystaliczną taflą wspaniałego jeziora, a świat wokół ciebie jest piękny, bogaty i przyjazny. Zmiana, która dokonuje się w człowieku, objawia się tym, że zaczyna on postrzegać otoczenie w nowy sposób. Zyskuje umiejętność, której nie można umieścić na dyplomie, oprawić w ramkę i powiesić nad kominkiem, ale z którą nic już nie jest takie samo. Wytrwałość i systematyczność to klucze otwierające drzwi do nowej rzeczywistości. Bądź cierpliwa, a pewnego dnia dokonasz rzeczy dotąd dla ciebie niemożliwych, niczym bohater historyjki, którą kiedyś usłyszałam, a którą teraz ci opowiem. Dawno temu, za górami, lasami, żył sędziwy guru, który potrafił przenikać przez ściany. Dowiedział się o tym pewien młody złodziejaszek i pomyślał, że taka umiejętność przydałaby się w jego fachu. Udał się więc do starca i poprosił, by ten nauczył go przechodzenia przez zamknięte drzwi i inne materialne przeszkody. Guru zgodził się. Zaprosił młodzieńca, by z nim zamieszkał. Przez kolejne miesiące rzezimieszek wykonywał polecenia mistrza, które ograniczały się głównie do próśb o pomoc w pracach domowych oraz asystę w rutynowych zadaniach. Minęło pół roku, a chłopak nie nauczył się niczego oprócz zmywania naczyń i przygotowywania posiłków. Po kolejnych 6 miesiącach złodziej zaczął wątpić w to, że opanuje sztukę, jaką posiadał guru. Pewnego razu, gdy był pogrążony w rozważaniach, czy jest sens dalej usługiwać staruszkowi, ten poprosił go o przyniesienie herbaty. Młodzieniec bez zastanowienia wstał i udał się po czajniczek.
Nie spostrzegł, że zrobił to, przechodząc po drodze przez trzy ściany dzielące pokoje sąsiadujące z kuchnią. Kochana, zamień krzywe zwierciadło na porządne lustro. Nie zastanawiaj się po co, tylko codziennie się w nim przeglądaj. Któregoś dnia obudzisz się w zupełnie nowej rzeczywistości. Być może nawet tego nie zauważysz, bo wyda ci się ona tak oczywista i bliska sercu, jakby nic innego nigdy wcześniej nie istniało. Tego właśnie ci życzę. Pełną wersję książki dla kobiet przeczytasz w jej drukowanej wersji, którą w Stanach Zjednoczonych możesz zamówić na stronie www.ksiazkadlakobiet.com. Zapraszam do czytania.